Cześć, z tej strony Marecki, kamerzysta. W dzisiejszym odcinku idziemy na wyprawę, a powiem wam tak, mm, naprawiło mi się nagrywanie, w sensie, że tata dał mi taki patyk, na który podczepiłem telefon, mniejsza. Zanim już, bo ja się już przygotowałem, wszystkie itemki mam, mam map, mam map, gdzie mapka?
Piu. Hello.
Tu jest, mam mapkę i
Hello.
pokażę wam w skrócie rzeczy, które zrobiłem podczas tego, bo tego nie można ominąć. Patrzcie, tutaj mam zegar.
Dzień dobry.
A ja cicho bądź, miałeś być cicho na odcinku, a jesteś głośno jak słoń.
Nie.
Tak. A co? I tutaj w sumie nie ma co pokazywać, raczej, no dobra, nie będę więcej nic pokazywał i was kurde zanudzał. Ogólnie zrobiliśmy tu biblioteczkę całą. <clears throat> Czyli od teraz idziemy na wyprawę. Zobaczcie, jesteśmy tutaj, wszystko widać, dlatego chciałbym pójść bardziej w środek mapy, czyli tam. Bo szukamy ogólnie wioski. Szukamy tylko wioski, słuchajcie. My chcemy po prostu znaleźć wioski, bo po pierwsze chcemy... W ogóle ja usiądę, mam nadzieję, że będzie mnie słychać tam z góry. <clears throat> Będę trochę głośniej mówił. Ale tak, ogólnie chcemy znaleźć...
Złoto.
E, Maja, jakie złoto! My chcemy znaleźć marchewki, ziemniaki i chcemy mieć handel. I po prostu na mapie już będę miał zaznaczone, gdzie jest...
Co?
Gdzie po prostu jest ta wioska i po prostu handel będziemy mieli z nimi dostępny, bo czasami villagerzy mają te rzeczy całkiem, całkiem spoko.
Au. Jedna.
Tylko kurde, bo ogólnie jestem tak przygotowany na tą wyprawę, nie? Mam... I w ogóle, a jeszcze zdobyłem mm, łuk.
Nie róbcie sobie.
Zrobię, zdobyłem łuk podczas kiedy nie nagrywałem odcinków. Z szkieleta zrobiłem i mu, wy, mu wypadł taki trochę popsuty ten łuk, ale jednak zawsze jest.
Wypad. No.
I jeszcze tam książ- zrobiłem książkę z piórem, to się nazywa, do pisania, tam to opiszemy coś tam później. To będzie pewnie z jedny, jednym z ostatnich odcinków i co do wtedy, kiedy, do wtedy, kiedy mówiłem, że seria <clears throat> będzie miała jakieś około trzydzieści jeden odcinków, to coś się pomyliłem, bo ta seria będzie strasznie długa.
Cześć. Uuu. Mhm. Mhm.
Tak naprawdę zanim my zrobimy wszystko, co chcę zrobić w tej serii, to Nie wiem. Ale chciałbym się w setce wyrobić maksymalnie. No wiem, to strasznie duża liczba, ale seria z Minecraftem taka porządna to musi być, no taka duża, nie no wiecie. A tak ogólnie to zrobimy pierwsze schronienie. Ja też mam bloki jakieś tam wziąłem, beznadziejne, nie wiadomo skąd, z skrzyni, hahaha. Ha, ha. Czyli wiadomo skąd, dobra. I Maja, nie ruszaj, no kurde, skaczesz i ruszasz tą kamerą jak nie wiadomo kto, no kurde, Maja. Dobra. To tutaj budujemy ten pierwszy schron nasz, jakiś taki słaby. Zanim będzie noc. A zaraz będzie noc, nie? To nie będę się tak, nie będę się tutaj jakoś rozbudowywał, no to wiecie, no nie ma co się tu rozbudowywać. To ma być po prostu domek, w którym będziemy bezpieczni na jedną noc. Dlatego też przygotowałem się na to i mam ze sobą łóżko.
Mhm. No.
Bach. I w ogóle takie rzeczy, które mogą by nam, mogłyby nam być potrzebne. Hop, hop, tutaj się zamurujemy, tak? Ciach, rach, ciach, ciach.
Mam nadzieję, że kliper to nie będzie.
O. A, creeper tu nie będzie, o. I proszę, no i to w sumie, no dobra, jeszcze może, kurde, na jeszcze jeden poziom i już to właściwie skończę, no bo kurde, nie chcę tutaj nic robić, dlatego jeden poziom, żeby dach był,
I dach. No i światło.
a światła nie będzie, wiesz, moja?
Kowie.
I ogólnie jak grałem z Mają dzisiaj, to y, u mnie w pokoju pojawił się creeper, nie wiadomo jak.
No.
Nie Maja?
I, i widziałam go. Jak...
My szybę wybiliśmy i po prostu strzelaliśmy do niego, bo się baliśmy wejść, żeby nam nic nie wydetonował, bo w tamtym pokoju były naprawdę cenne rzeczy, nie?
No i spaliśmy tam, gdzie dużo rzeczy.
A w ogóle zbrojkę wziąłem taką średnią sobie, kurde, teraz tego nie widać. Pochodnie nam to będzie, o.
No.
Wziąłem zbrojkę taką sobie średnią, nie, o kurde. Mm. Metalowe butki, spodenki i skórzany napierśnik, czapkę, nie? Metalowy mieczyk, takie, no guziki tam są, tak.
Guzik.
To my idziemy spać. Ogólnie też co do poprzedniego odcinka z tymi torami, nagle nagrywanie mi się wyłączyło niestety.
No cóż, tak się zdarza. A? A te rzeczy sobie tu tak właściwie zostawimy.
No.
Czy chociaż drzwi wezmę?
No i to, a to kogo będzie dom?
Drzwi wezmę. Chociaż nie, dobra, tam nic, tam nic tu nie będziemy zostawiać. Cięcie zrobię? Dobra, już kończymy to niszczyć i wyruszamy dalej. Okej.
Jesteśmy tam.
Byśmy poszli sobie przez tą rzekę, ale... Ja pójdę tam i sobie potem skręcimy gdzieś. A to krowa tam mają. To nic takiego. W ogóle ja ciągle stoję, bo tak jakoś wygodniej mi się zrobiło stojąc w trakcie gry, nie? To takie iks de. W ogóle czemu ja patrzę w kamerę zamiast w ekran? Nie wiem. I jeszcze zmieniłem ten pasek interfejsu, czy jak tokolwiek się dziwnie nazywa. Zmieniłem, że po prostu go trochę widać na pięćdziesiąt procent, bo tradycyjnie to jest osiemdziesiąt procent, a wtedy miałem zero. Hehehe, dobra. Gdzie my jesteśmy? Okej. Hmm.
Tutaj.
Kurde. Nie wiem. Tu nigdzie wioski nie ma, to takie smutne trochę, nie? To takie trochę smutne jest naprawdę. Bo z wyprawy będą dwa odcinki. Teraz jak wyruszamy i jak wracamy, nie?
No.
Bo jeśli kamera dzisiaj się znowu nagle wyłączy, to przepraszam, bo pamięć mnie w telefonie zawadza. <clears throat> Niestety, no kurde, góra normalnie nie do wspięcia, śnieg tam jest po prostu. A właśnie, co do śniegu, to ja chcę go wykopać.
No właśnie.
Yy, węgiel, węgiel wypadł, ja nie lubię węgla. Czy lubię węgiel, no ale nie jesteś, kurde, no cięcie wejdź. W czasie cięcia. Dobra, weszłem na górę, zajęło mi to jakieś dwadzieścia sekund. <laughs> Film będzie przynajmniej krótszy, iks de, dobra. <clears throat> Więc idziemy sobie gdzieś, no kurde, może gdzieś tam by coś było? A tam jest ten śnieg, kurde, nie wiem. Ale tam na mapie widzę coś brązowego, tak letko. Wy pewnie nie widzicie, ale ja widzę na mapie coś tak brązowego tam. Coś takiego trochę brązowego, jakby dom. W sensie nie nasz dom, bo nasz dom widać tam trochę dalej, ale w tym miejscu... O! Tutaj właśnie tam trochę powinien być dom widoczny, ale jednak się pomyliłem, dlatego idziemy sobie tam dalej. Kurde, no. Nie wiem.
Ciach, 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 ciach. I co do tej willi, trochę jej nie buduję. Faktycznie odszedłem od tej willi, ale po prostu strasznie długo trwa y, zbieranie odpowiedniej ilości kwarcu. Nie, bo zrobiłem całkiem niedawno kopalnię w otchłani. Bo tak kopałem po prostu gdzieś po ziemi, nie? I trochę tego znajduję, nie? Dlatego myślę, że niedługo powinniśmy budować korytarz willi. I jeszcze dobuduję piesełom. Kurde, co to za wyrwa, jakaś dziura straszna. Jest tam żelazo? Jeśli jest tam żelazo, to ja chętnie biorę. Nie ma. Kurde, zresztą nie będziemy się doszukiwać jakieś żelazo. Mm. Nie. Kurde, jeśli się okaże, że na tym świecie nie ma wioski, to się tak wkurzę, że nie wiem, czy ja będę chciał ciągnąć tą serię. Jeśli tu nie będzie wioski.
Ani nie, nie ma willagerów.
Nie no, żartuję, oczywiście będę ciągnął tą serię, tylko może już z takim mniejszym zapałem. <laughs> Jeśli się okaże, że tu nie ma wioski, to normalnie to będzie katastrofa. O, tam trzcina jest sobie.
No i nie ma też villagerów.
Ale patrzcie, jakie tutaj ładne miejsce, takie przejrzyste, nie?
No i sprawa, gdzie jesteś, Marecki?
Kurde, a i właśnie ogólnie niedługo planuję zdobyć wędkę, żebyśmy też sobie ryby łowili. Wszystko, wszystko się rozwija na tym świecie naszym. Jak zbuduję willę, chcę wokół tego, bo to będzie mój taki dom, wokół tego po prostu zbudować miasto.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
I ogólnie teraz jest autozapis. <laughs> No właśnie, autozapis. <clears throat> Coś się ściął trochę autozapis, wolniej. Kurde, już jedenaście minut to trwa. Myślałem, że to krócej będzie, ale jeśli tak, to
Więc z nami się.
zaraz będziemy kończyć.
No.
Tak, Maja.
I z wami się będziemy potem żegnać.
Tak, będziemy się z wami potem żegnać. Maja dobrze mówi. Hop, hop. Ciach, ciach. W sumie to i tak powinniśmy kończyć, bo połowa świata tak jakby zwiedzona.
Mhm.
Um, nic tu nie ma dookoła, żadnej wioski czy czegoś.
No i nie ma też wioski villagerów.
Kurde, nie ma. Um, no cóż, w takim razie wychodzi na to, że to koniec odcinka.
Więc
Nie będę nic robił poza odcinkiem, bo po prostu czekam aż, no tak jakby wrzucę w sumie chociażby dwa i... Bo wiecie, no tak naprawdę
Z wami żegnamy.
Bo tak naprawdę w tej chwili, kiedy teraz to nagrywam, wrzucone są z Minecrafta pięć.
No.
Dlatego trochę, trochę kiepska sytuacja, ale już rzucam coraz częściej odcinki, dlatego...
I trzeba zostawić. I trzeba zostawić łapkę w górę i komentarza i dzwoneczka.
A właśnie, zapomniałem o tym wspomnieć, bo w tej chwili nasz kanał ma dziewięć subskrypcji, jak ja to nagrywam. Jak wy to oglądacie, wierzę, że nasz kanał ma dużo subskrypcji i wierzę, że...
I on... I dużo łapek w górę.
E, tak, no po prostu... Ile to może być łapek w górę? Nie wiem, no. W komentarzu będzie ile łapek w górę, bo co odcinek się zwiększa.
Yy, pięć.
Co?
Pięć będzie.
Nie, nie no, za mało, co ty pierdyliard może. <clears throat> Dobra, bo żegnam się trzy minuty normalnie przez to.
Sześć.
Dobra. Lajkujcie, subujcie, komentujcie i to na, na tyle.
Odcinków, więc trzymamy się.
Żegnam się z wami.
Pa, pa!
Pa, pa.